Czekaj, gdzie on jest? What? What? Co? Co, <laughs> Co tak zniknął? Halo? No dobra, widzu. Czas zacząć przygotowania. Wielkie przygotowania na Pyrolunę, którą wkrótce zobaczymy, więc czas zacząć zbierać Pyroculusy. <laughs> Na szczęście biorę interaktywną mapę i działam, bo już nie mogę się doczekać tej nowej Pyrolumine. <laughs> Na szczęście zabrałem tego Pyroculusa, ale nie spodziewałem się, że zginę. <laughs> Dobry początek, dobry początek zbierania Pyroculusa i tego już mogę odznaczyć. I cyk. W ogóle mam lekką rozkminę co właśnie do Pyroluny. Jak ona będzie wyglądała? Czy to będzie bardziej support D P S, czy raczej D P S? Patrząc na te postacie, które w tej chwili otrzymaliśmy, właśnie ciężko mi powiedzieć, jak ona będzie wyglądała, jak będą wyglądać jej kit umiejętności, jak jakaś pasywa, jak będzie wyglądała. No kurde, ciężko mi powiedzieć. Jedyne, co może wpada mi do głowy, to może nasza Pyrolumine będzie miała coś takiego jak te postacie jak Kinich, Mualani, Hachima, czyli po prostu może nie swojego peta, czy tam mechanizm, który będzie mogła aktywować, tak jak mamy tutaj, że czy to na lianach, czy to e, w tych, będzie mogli już surfować na falach. No raczej czegoś takiego nie dostaniemy, choć wydaje mi się, że nasza postać będzie zmieniała się właśnie w taką bestię w tamtym momencie. Że nie będziemy musieli szukać ich, no nie, przechodzić w, w ich duszę, nazwijmy to, tylko po prostu będziemy mogli to z automatu zrobić. Może trochę takie za duże wyobrażenie, że może tak nie być, ale fajnie to by brzmiało, żebyśmy, wiecie, nie potrzebowali żadnych takich o większych tych petów, żeby je złapać, no nie, żeby przejąć ich ciało, to po prostu nasza postać bez tego będzie mogła robić, tak? No i o, tu będzie najlepsze wyjaśnienie tego. Na przykład tutaj mamy moment, że musimy w tego peta wejść, żeby mogli, byśmy mogli użyć tego. Z naszą Pyrolumine stawiam, że będziemy mogli bez tego, bez użycia właśnie tego peta, po prostu klikniemy i nasza postać przejdzie od razu automatycznie w duszę jego, poleci tam, gdzie trzeba i znowu wróci do naszej formy ludzkiej. No takie coś wydaje mi się, że może być jako pasywa, no bo jednak każdy region rządzi się jakimiś swoimi zasadami i to by nawet pasowało. A i na pewno będzie korzystała z tych buffa, tego Night Soul, tak, tej, tego systemu, który właśnie występuje w Natlan, no to na pewno. To jest sto procent, no, tylko pytanie właśnie w jakim wydaniu, czy będzie po prostu musiała tak jak niektóre z tych postaci nakładać staki na przeciwnika marki, dopiero po trzecim może atakować, albo jak nasze Doritosy u Xilonen, <laughs> że będziemy musieli aktywować po pewnym czasie i kurde znowu czuję się, jakby miał być to support. Ja bym chciał main D P S-a, Luna main D P S. <laughs> A, ta wskoczyć właź na górę i nie piernicz. <laughs> To ja będę wskakiwał. Ciach, jestem. O, wyleciałem, dobra. Jestem bezpieczny. <laughs> W sumie mam lekką rozkminę, dlaczego Hoyo nie, nie wprowadziło kolejnej części Natlan? Trochę mnie to zastanawia. Trochę się obawiam, że Natlan będzie najmniejszym tak naprawdę regionem, który otrzymamy. Hmm. No, tak to na razie to wygląda. Mam nadzieję, że tak raczej nie będzie. Jedyny plus tego... O kurna! Nie wiedziałem, że tu dziura jest. Dobra, żyję, ale <laughs> wdrapać się już nie wdrapię. Kurde. Bym zaczął gadać o Hoyo i proszę, karma wróciła. <laughs> No i co ja mam zrobić? No nie wejdę tam. Muszę sam zasuwać, no trudno. Dawaj Luna, musisz sama się wdrapać. A tak przyjemnie się eksplorowało, a tak przyjemnie. <laughs> Knock, knock. No pukam. A czekaj. Co? Jakiś klucz? Jaki tu klucz? Ja potrzebuję... <laughs> Ja potrzebuję się tam dostać, tam jest mój Pyroculus. Halo. Dobra, puk, puk, wypuszczamy peta. W ogóle jeszcze jedną chcę rzecz sprawdzić. Da radę to zebrać w taki sposób, że jakoś tu dam radę wskoczyć czy coś? Kurde, jest tu jakaś możliwość, żeby to oszukać bez użycia klucza? Wszystko jest możliwe. Ała, nie da się chyba. Choć czekaj, kurde, może nie, bym musiał to jakoś chwycić. A, dajcie mi dostęp do tego Pyroculusa. <laughs> O kurde, chyba utknąłem. Ła, wypuść mnie. Dobra, jest okej. E, czekaj, czekaj! Widzu! Chyba dam radę. <laughs> Bez użycia klucza. O nie, no energia się skończyła. A już tak dobrze to wyglądało. Dobra, koniec zabawy. Po co mam bugować, jak mam klucz <laughs> dostępu? Otwieraj. Wypuszczamy pecika. Dawaj Pyroculusa. Pogłaszczemy go. A nie, dajemy mu jedzonko i on ucieka. O fo, ja chciałem tam skoczyć! O, okej. <laughs> Okay. Wyglądała ta sytuacja bardzo niekorzystnie dla mnie. A to jest zabawne właśnie w tych petach. Szczególnie tych, że można skoczyć z takiej wysokości i nic nam się nie stanie. <laughs> O rany, jakie to przyjemne jest. Jakie to przyjemne jest zbieranie tych wszystkich pyrokulusów na Natlan. Bierzemy pecika i jeździmy. <laughs> Bez żadnych problemów. To jest cudowne. Bo jeszcze chesty wypadają przypadkowo. No genialnie, genialnie się czuję. Super. <laughs> Uff, jak to dobrze, że jest jeszcze to, ta wspinaczka. <laughs> To by się źle zakończyło. Gdzie to jest? Uch. A, to jest pewnie nad. Uch, ale skitrali. Ja sądziłem, że to gdzieś wysoko jest, a to w skrzyni. What? <laughs> No dawaj, biegnij. Biegnij, misiaczku. Cześcik i jump. Yeah, Pyroculus. O maj, teraz mam się wspiąć tam na górę. To był jakiś magiczny sposób, żeby można było tam wejść. Bo nie chce mi się tam wspinać. <laughs> A, chyba wiem jak. Jeśli dobrze pamiętam, był jakiś wygodniejszy sposób, ale <laughs> wpadłem na to, żeby zrobić to w taki sposób. Że po prostu się nie wspinać.
I może tak da radę to zrobić. Jeszcze filar postawię, żeby się po tym nie wspinać za bardzo. Żeby nie zlecieć. To pewnie łatwo. O kurde, Luna, co ty robisz? Filar. O kurde, filar wy... A, pa, pa, pa. Gdzie zjeżdżasz? <laughs> Dobra, może jednak wejdę po tym łuku dziwnym. Bo niebezpiecznie jest. O, czy to mój ostatni Pyroculus w Natlan? Znaczy jest ich więcej, ale <laughs> są poukrywane w podziemiach i to bym musiał w niektórych miejscach zrobić jeszcze jakieś chain questów, żeby to zrobiło, że mógł je odblokować. Ile zebrałem, tak szczerze mówiąc, bez tego? siedemdziesiąt pięć! Wow! Duża liczba, wydaje mi się. Ze stu... Ilu tam w tej chwili jest dostępne? stu ośmiu, no to nie jest tak źle. Jeszcze poszukam tutaj, bo jeszcze jest chyba kilka miejsc, gdzie mogę je znaleźć normalnie na otwartym świecie. No i będę musiał chyba za questy się zabierać, tylko nie wiem które, żeby odblokować właśnie te lokacje podziemne. Niektóre wymagają jednak tych lokacji podziemnych, żeby zrobić. Dobra, chwyciłem się pierwszego questa w jaskiniach, żeby odblokować i złapać te wszystkie pyrokulusy. One oczywiście są w głębi poukrywane. Czemu te questy muszę dać? A, może dlatego, żebym po prostu mógł znaleźć te jaskinie. <laughs> Bo w większości są to jaskinie tak poukrywane, że szok. A tak jak mamy questa podświetlonego na minimapie, to już łatwiej nam to znaleźć, prawda? Pobudka! Halo, już, nie musisz zbierać tych pyrokulusów, Luna przybyła. <laughs> Już następnym razem cię nie wyślę. Uch! Czekaj, co tu się dzieje? <laughs> No tak. Co te slajmy robią? Same sobie krzywdę robią. O, o. O, jestem nieśmiertelny czy coś? <laughs> Dobra, może lepiej przeskipujmy tekst, bo zaraz się okaże, że jednak nie. A, czekaj, bo ja byłem w wersji beta, dlatego mi się nic nie działo. Okej. <laughs> I boink. Kurde, przyjemne bicie Ruingarda. <laughs> Rzadko to się zdarza. Co ja tutaj zrobiłem? Czemu to wszystko eksploduje? Halo, ja tylko ścianę zdetonowałem. Okej. Sorry, Natlan zostaje <laughs> zniszczony przeze mnie. O, lawa się podnosi. Hehe. Ciekawe, co się stanie, jak mnie usmaży. A no, spali mnie to na pewno. <laughs> Ale tylko tego questa zakończę, prawda? Pozytywnie. No tak, zostałem stopiony. Wow, o, ja się spodziewał, że ktoś może nie uda, może mu się nie udać. A czekaj, czekaj, co? Co? <laughs> Udało mi się uciec? Jak? Chojo, co to ma znaczyć? Zrobiłem questa, choć się utopiłem w lawie. <laughs> Mam nadzieję, że nic, nic tam ważnego nie pominąłem. No bo stawiam, że ta jaskinia jest teraz zalana, choć może i nie. Dobra, nie będę już tam wracał. Ale znalazłem lifehack. <laughs> Lepiej nie uciekać z tamtego miejsca, po prostu się dać usmażyć. Bo i tak nas cofnie tutaj do najbliższego portala i quest zostanie zakończony pozytywnie. <laughs> Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale mam pingu po sto osiemnaście, sto dziewiętnaście. Ała. <laughs> To super.
Czekaj. Gdzie on jest? What? What? Co? <laughs> Co tak zniknął? Halo? Tak wygląda gra z lagami? <laughs> Że on skoczył i się nagle pojawił? Uff, to było dziwne. Uff. A, okej. <laughs> Okay. Bałem się, że on sobie może po prostu po lawie chodzić. <laughs> Na szczęście nie może, usmażyło go. Czuję, że dostaję obrażenia, ale... A, dobra, zaraz padnę. Nie, przestań! Przestań! Dobra, fajnie, pety uratowane, <laughs> uwolnione, ale ja jestem zaraz martwy. Ty, głaz mnie ratuje. <laughs> Filar ratuje! A! Dobra, trochę mnie wysuszył. O, złap no! No. <laughs> Bałem się, że tego nie złapię. O, prawie trafiłem do tego. <laughs> Do tego kręgu. Chyba sam się pali? Uch! <laughs> To tak może? Istota stworzona z lawy pali się. <laughs> No po prostu log- cudowna logika Genshina. Wiesz co, fajnie to to wygląda, jak tak sobie latamy, tylko właśnie teraz jak zleciliśmy trochę niżej, to już tych chmur nie widzimy. Jakoś to kolorowo wygląda, a teraz zachodzimy w chmury i to tak blado wygląda, tak biało. <laughs> Co, trochę tego nie przemyśleli. Bo teraz no nie możemy obserwować ładnych krajobrazów, tylko to takie mleko. <laughs> No może trochę niżej czy coś. Halo, hojo, popsuliście ładne widoki. Aha, jeszcze przeciwnicy, no ta. To nie mogło być za łatwo, no nie? Ała, ała. <laughs> No co, zawalili mi combo. Mogłem nie wychodzić z tego peta. No i od samego dołu, co wy gadacie? No dzięki, Hojo, dzięki. O, utopił się jeden. Brawo! <laughs> Brawo dla niego! To jeszcze, jeszcze dwójka. Ty też masz szansę, wiem, wierzę w ciebie. <laughs> Tamten zrezygnował, idzie się resetować. <laughs> Hej. <laughs> Czekaj, co tu się wydarzyło? Jeden się utopił, teraz drugi. A ten mi się zbugował. <laughs> No pięknie, no pięknie, no chyba, że to przez lagi. Że to wygląda, jakby się zbugował. O nie mówcie, że zbugowałem questa. <laughs> Albo po prostu stracił agro i on będzie teraz tak cały czas stał, aż go nie ubije. Mam nadzieję, że H P nie regeneruje, bo nie widzę jego nawet paska H P. Okej, dobra, można było go ubić, nawet jak nie był zagrowany. <laughs> Brawo dla mnie, że się udało to zrobić. Ale co to za absurd, że takie coś się dzieje. Dwóch się utopiło, a trzeci zbugował. <laughs> Brawo dla was, Kojo, brawo. No dobra, wielkie podsumowanie. Wzmacniamy naszą statuę dziewięćdziesiąt sześć, oferujemy wszystko. Ile poziomów bije się? Stawiam, że może dwa. <laughs> Bo na trzeci nie da rady. Dwa poziomy maksymalnie. Co, do piątego poziomu? O, zaszaleli.
<laughs> Aż jestem w szoku. Pytanie, co dostaliśmy? Uuu, ej, klucze dostaliśmy, okej, ale Primo, Fejty, a do konstelacji Pyroluny nie dostaliśmy? Huch! <laughs> Co jest? To gdzie będziemy otrzymywać? Ja myślałem, że to jest potrzebne do zdobywania właśnie konstelacji do Pyroluny, a tu widzę, że jest oszustwo. Wiecie co, zaczynam podejrzewać, że możemy nie dostać w ogóle Pyroluny. Bo Hoyo stwierdził, a dobra, nie mamy pomysłu na nią, więc <laughs> nie będzie, nie będzie jej w ogóle, ale bym się wkurzył, ale bym się wkurzył, naprawdę. Jedyny żywioł, na który czekałem, bo stwierdziłem, że może to być main D P S żywioł dla właśnie Travelera, Travelerki, a tu się okaże, że może nie być. O maj, oby tak nie było, oby tak nie było. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.